Witajcie! Dzisiaj przygotuję pyszny domowy rosół. Na moim talerzu mam już wszystkie główne składniki. Użyję aż czterech rodzajów mięsa, żeby był bogaty i esencjonalny. Zanim mięso trafi do garnka, muszę je dokładnie umyć. Biorę każdy kawałek po kolei i płuczę go pod bieżącą wodą. Mycie mięsa to podstawa, jeśli chcemy uzyskać klarowny i czysty rosół. Po dokładnym umyciu mięsa mogę zająć się warzywami. Zaczynam od cebuli. Obieram ją dokładnie. Następnie biorę się za twardsze warzywa korzeniowe. Najpierw skrobię marchewkę, która nada mojemu rosołowi piękny złocisty kolor. Potem przychodzi kolej na korzeń pietruszki i selera. Kiedy wszystkie warzywa są już wstępnie przygotowane, muszę je bardzo dokładnie umyć. Płuczę je pod bieżącą wodą, upewniając się, że nie ma na nich żadnych śladów ziemi. Po dokładnym umyciu odkładam je na talerz. Teraz mogę zająć się pozostałymi, bardziej delikatnymi składnikami. Najpierw myję por. Na koniec myję liście kapusty, natkę pietruszki i lubczyk. Kapusta doda rosołowi ciekawego smaku. Po tym wszystkim warzywa są gotowe, by trafić do garnka. Po przygotowaniu mięsa i warzyw czas zabrać się za gotowanie. Biorę duży garnek i wlewam do niego zimną wodę. Stawiam garnek na kuchence, a teraz po kolei wkładam do środka mięso. To bardzo ważne, żeby włożyć mięso do zimnej wody. Dzięki temu wszystkie smaki i aromaty będą uwalniać się powoli, a rosół będzie miał bogaty, esencjonalny smak. Woda zaczęła się gotować i na wierzchu pojawiły się tak zwane szumowiny. To nic innego jak białko ścinające się z mięsa. Aby rosół był klarowny i idealnie przezroczysty, muszę je delikatnie zebrać. Używam do tego łyżki cedzakowej i ostrożnie, powoli zdejmuję każdą piankę. To kolejny ważny krok, który sprawi, że rosół będzie miał idealny wygląd. Po zdjęciu szumowin mój rosół jest już czysty i klarowny. Teraz mogę dodać warzywa. Delikatnie wkładam je do garnka. To one nadadzą mojemu wywarowi głębię smaku i piękny, złocisty kolor. Rosół spokojnie bulgocze na ogniu, wydobywając z siebie ten cudowny domowy aromat. Teraz czas na dodanie kilku ziaren ziela angielskiego i kilku liści laurowych. Pora na świeże zioła. Dodaję natkę pietruszki i gałązkę lubczyku. Na koniec solę rosół do smaku. Mieszam delikatnie, żeby wszystko się połączyło.
Gotowe. Teraz zostawiam go, by spokojnie dochodził do perfekcji przez kolejne kilka godzin. Rosół spokojnie gotował się przez całą noc. Dziś natomiast zabieram się za przygotowanie domowego makaronu, który idealnie do niego pasuje. Użyję do tego robota kuchennego, co znacznie ułatwia sprawę. Do misy robota wsypuję odmierzoną ilość mąki, następnie wbijam świeże wiejskie jajka. Staram się zawsze wybierać składniki dobrej jakości, bo to one decydują o ostatecznym smaku. Gotowe ciasto wyjmuję z misy robota. Ciasto na makaron już odpoczęło i jest idealnie elastyczne. Teraz czas na jego formowanie. Dziś będę używała maszynki do makaronu, która jest moim ulubionym narzędziem do tego zadania. Zaczynam od przepuszczania kawałka ciasta przez najszerszą szczelinę maszynki. W ten sposób powstaje pierwsza gruba, płaska wstęga. To pierwszy krok do uzyskania idealnie cienkiego makaronu. Kiedy wstęgi makaronowe osiągną już pożądaną grubość, są gotowe do krojenia. Są idealnie gładkie i elastyczne. Każdą taką długą wstęgę kroję na mniejsze, wygodniejsze w obsłudze kawałki. Zależy mi, żeby makaron nie był zbyt długi. Przekładam pocięte kawałki przez odpowiednie ostrza maszynki, które formują już cieniutkie, delikatne niteczki. Gotowy makaron delikatnie posypuję sporą ilością mąki. Następnie delikatnie podrzucam makaron, aby każda nitka została równomiernie oblepiona mąką. Makaron jest już gotowy, więc pora go ugotować. Nalewam do garnka odpowiednią ilość wody. Dodaję sól, co pozwoli makaronowi nabrać smaku już podczas gotowania. Woda już mocno bulgocze, więc to znak, że pora wrzucać makaron. Delikatnie mieszam makaron łyżką, żeby nie posklejał się i gotował równomiernie. Pozostawiam go na kilka minut, aż osiągnie idealną miękkość. Odlewam wodę i szybko przesypuję go do durszlaka. Gotowe. Ostatnim elementem jest świeża posiekana natka pietruszki. Drobno ją siekam. Rosół, który gotowałam od wczoraj, osiągnął już idealną głębię smaku. Na talerz nakładam porcję świeżego domowego makaronu. Następnie chochlą ostrożnie nalewam gorący rosół prosto z garnka.
Jego piękny, złoty kolor i cudowny aromat wypełniają całą kuchnię. Teraz pora na ostatni szlif. Świeża posiekana natka pietruszki dodaje smaku i koloru. Tak oto z prostych składników i cierpliwości powstał domowy rosół z makaronem. Dziękuję, że towarzyszyliście mi w kuchni. Mam nadzieję, że film się Wam spodobał. Wszystkie użyte składniki i dokładny opis tego, co robiłam, znajdziecie w opisie pod tym filmem. Do zobaczenia następnym razem.